Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku MyWrestling Studio i dzisiaj wraz z redaktorami z ekipy MyWrestling Mateusz Polak,
Witam.
Paweł Skowron i ja, Marcel Koniecki, omówimy Royal Rumble.
Witam.
Więc w pre pojawiły się trzy walki. Pierwszą walką był Six Woman Tag Team Match, gdzie Becky Lynch, Nikki Bella i Naomi zmierzyły się z Alexą Bliss, Mickie James i Natalią i wygrał pierwszy team. Paweł, co powiesz o tej walce?
Moim zdaniem nie było to dość dobre otwarcie pre-show. Nie była walka jakoś nie wiadomo jak znakomita, ale nie była również najgorsza. Cieszy mnie fakt, że walka zakończyła się tak, jak się spodziewałem, czyli Naomi przypięła Alexę Bliss. Stawiają to teraz jako pretendentkę do pasa kobiet na niebieskiej tygodniówce. I liczę na to, że feud o ten pas potrwa do WM-ki, gdzie to Naomi przypnie Alexę po raz kolejny i zdobędzie pas kobiet, bo zasługuje na ten swój WrestleMania moment po tych latach, które spędziła w WWE. I aktualny gimmick oraz to, jak jest odbierana przez fanów, stawia ją na pewno na czele dywizji kobiet. Co mnie smuci w tej walce, to to, że nie został wykorzystany pełny potencjał feudu Natalia kontra Nikki Bella, ale zakładam, że na Elimination Chamber dostaniemy ich walkę, która będzie już o wiele lepsza. No i tak to chyba można jedynie tyle powiedzieć o tej walce. Ciągle czekamy, aż Mickie James zacznie trochę więcej pokazywać w ringu, no i to tyle.
Ty, Mateusz, co sądzisz o tej świetnej walce?
No ja muszę przyznać, że było to bardzo dobre rozpoczęcie pre-showu. Walka stała na dobrym poziomie. Cieszy mnie, że Naomi przypięła mistrzynię Smackdown. Mam nadzieję, że wkrótce WWE <clears throat> jej pozwoli na pokazanie się jako mistrzyni i na WrestleMania zdobędzie ten tytuł, bo na to zasługuje, zwłaszcza że jest postrzegana dobrze przez fanów i to tyle. A i no jeszcze mi szkoda, że Mickie James nie wróciła do formy. Mam nadzieję, że to się zmieni w najbliższym czasie.
No, mamy taką nadzieję. I drugą walką, która była w pre, jest walka o Raw Tag Team Championship. No i tu lekkie zaskoczenie. Luke Gallows i Karl Anderson pokonali Cesaro i Sheamusa. Jest to moim zdaniem złe dla WWE, ponieważ Cesaro i Sheamus odebrali pasy New Day.
najdłużej panującym mistrzom. A teraz po tak krótkim czasie Luke The Club odebrali im pasy. Co powiecie na ten temat?
Więc tak, na pewno jest to złe znaczy zaskakujące posunięcie ze strony WWE, ponieważ naprawdę za krótko trzymali te pasy Cesaro i Sheamus. Powinni jednak im trochę dłużej przedłużyć im ten title run, tym bardziej, że pokonali najdłużej panujących mistrzów tag teamów w historii federacji, a The Club. No The Club zasługiwało już od dawna na te pasy, chociaż moim zdaniem WWE wybrało zły moment na wyłonienie ich jako mistrzów.
Odebranie im pasów, tak. A ty już masz jakieś opinie? Cieszysz się z tego powodu?
Coś nowego, czego Paweł nie wymienił? No to ja
Chyba nie, chyba wszystko powiedział.
dodam od siebie, że jestem niezadowolony z tego rozwoju sytuacji i mam nadzieję, że wkrótce stracą pas i ten feud im się tam będzie ciągnął do WrestleMania.
Ten feud do WrestleMania, no bardzo to jest możliwe. Ostatnią już walką w pre-show była walka Nia Jax z Sashą Banks. No i wygrał jednak ten monster Nia Jax. Co tu więcej powiedzieć? Walka trwała 5 minut, więc to było takie podbudowanie tej Nia Jax.
Dosłownie, miało pokazać jej dominację. Zobaczymy, czy ten feud będzie się dalej ciągnięty.
No to było takie pokazanie, że nawet Nia Jax potrafi pokonać taką zawodniczkę, jaką jest Sasha Banks. To już?
No tak, geny robią swoje. Ja muszę przyznać, że to była tak porywająca walka, że w ogóle mi się spać na niej nie chciało.
Wow. To nieźle.
Tak mnie porwała, że kurde. <laughs>
<laughs> No dobra.
<laughs> Dobra, lecimy dalej.
To <laughs> przejdźmy do...
No.
Jeszcze przed rozpoczęciem gali w ringu pojawił się Shawn Michaels. To też był fajny gest od
To
Szkoda, że nie wystąpił.
WWE.
przyznam się, że przegapiłem, bo włączyłem z pre-show wtedy.
O, jak mogłeś.
Żałuj.
Dobra. Przechodzimy do głównej gali i zaczęliśmy walką o Raw Women's Championship. No i Charlotte nie przerywa swojego streaku i kontynuuje swój run z pasem. Walka była ok.
Co tu więcej powiedzieć? Myślicie, że na WrestleMania Bayley odbierze pasy Charlotte?
Jest, jest, jest.
Liczę na to, bo moim zdaniem WrestleMania jest takim idealnym momentem, żeby zakończyć ten streak Charlotte. Bayley. To była taka walka, wydawała mi się trochę jak z Raw po prostu, że to miało po prostu...
Zwykła z tygodniówki.
Tak, to miała być taka walka typu początek feudu, o. Tak, w ogóle końcówka trochę zdziwiła, bo te przygotowanie pod finisher było dość takie dziwne. Charlotte się na narożniku, pewnie się po prostu Bayley przelatuje przez liny, a potem Natural Selection na krawędzi ringu. To akurat był fajny pomysł, ale to była taka zwykła walka po prostu, niczym się nie wyróżniająca.
Mateusz, masz... Tak?
Mi to przypomina sytuację z Danielem Bryanem. Bo wiecie, <clears throat> wsparcie fanów, później WrestleMania, zdobycie tytułu, to z Bayley może być podobnie.
Taki underdog, to dobrze porównał, że ona może być takim Danielem Bryanem, Samim Zaynem dywizji kobiet.
Tak, tak, tak. W wersji damskiej. Mhm. A co do poziomu, to jestem zadowolony, bo takie walki powinniśmy zawsze oglądać na Raw lub na Smackdown.
No a na pay-per-view powinny być jeszcze lepsze.
No właśnie, ale liczę na to, że pokażą pełny swój potencjał na największej gali roku.
No,
Przechodzimy do No DQ match o WWE Universal Championship. No i walka była naprawdę dobra. Kevin Owens pokonał Romana Reignsa, ale na końcu walki zobaczyliśmy Brauna Strowmana, który zaatakował Romana. No i przez to w sumie Kevin wygrał. I przypomnijmy, że Jericho był zamknięty w klatce na górze. No było dużo fajnych spotów, moim zdaniem. I dobrze, że Kevin jeszcze trzyma ten pas.
No teraz Mateusz, ci pierwszy wypowiesz. <laughs>
dobrze. Kevin trzyma pas, żeby stracić go na następnej gali Fastlane na rzecz Goldberga, bo takie są plany podobno. Co dla mnie jest totalnym bezsensem, no ale dobra, to jest WWE. Co do poziomu walki, to no, są takie
Takie były plotki?
Tak, dzisiaj widziałem nawet.
plotki. Tak.
Przecież to jest bez sensu.
Bo co chwilę coś wychodzi. Ale wracając do walki, to no, nie jestem zaskoczony tym, że Strowman ingerował w starcie, bo tak samo ma z Romanem na pięku. No a po drugie Kevin mu obiecał walkę, no nie?
Czyli prawdopodobnie zobaczymy możliwe na WrestleMania walkę Brauna z Romanem?
O tytuł.
Co myślicie?
No może jest tak.
Chcielibyście zobaczyć taką walkę?
Jest chyba jednak inna opcja, ale to przy nie powiem podczas Royal Rumble meczu, bo tam chyba już.
No tam też był jeden <laughs> właśnie taki odnośnik.
Tak. Tak, ogólnie walka miała fajne spoty, chociaż z początku to się tak jakoś powoli rozkręcało to wszystko, te ustawianie przedmiotów, to wszystko, że z początku dla mnie no z początku dla mnie była trochę taka nudząca, ale potem się już rozkręciła, na dobre tory weszła.
Ale jednak była... No, mów.
Fajnie, że Owens nadal ma ten title run i po wydarzeniach z Raw mogę, znaczy myślę, że możemy się spodziewać Triple Threat meczu na Fastlane o pas Universal. Nie dziwię się, jeśli Owens to obroni i zawalczy albo ze Strowmanem, albo z Jericho o pas na WrestleMania. A co rywala Reigns na WMC, to powiem przy Royal Rumble meczu.
Ja ci powiem tak szczerze, że były emocje pod koniec tej walce, bo już myślałem, że Romek zgarnie ten pas. No a nie byłbym szczęśliwy z tego względu.
A tu nie.
Ja tak samo, chyba cała hala.
A tu jednak Braun uratował.
Tak, i jeszcze też trzeba zauważyć, ty powiedziałeś o tym, Mateusz, o tej walce Goldberga z Owensem. Tylko jeżeli teraz tak naprawdę za przeproszeniem z dupy wezmą Goldberga do feudu z Owensem, to tak trochę będzie dla mnie dziwne.
No, no.
Nie lepiej już zrobić ten triple threat match? Jak wiemy, Lesnar na Raw wyzwał do walki Goldberga i na Fastlane niech Goldberg tylko wyjdzie, się zgodzi na tą walkę, już miejmy to z głowy. A od pasa go na razie trzymać z daleka, najwyżej jeżeli pokona Lesnara na WM, to wtedy dać mu jakiś title shot, a nie teraz w tym momencie.
Tylko że tu się pojawia problem, bo Goldberg ma na przyszłotygodniowym Raw zaakceptować wyzwanie. I z kim miałby zmierzyć się na Fastlane?
Jest wiele opcji. Jeszcze może być zawsze Chris Jericho, który tam, pamiętamy, może być trochę zły za kiedy Kevin Owens Show, na którym to otrzymał no Spear, jeżeli dobrze pamiętam.
No może, może. Wiele możliwości jest. A powiedzcie mi, bo w trakcie walki, znaczy tak pod koniec, Chris Jericho coś zrzucił Kevinowi. Co to
To
Kask, to
było?
był kastet.
był kasket.
Tak.
Kastet, a kastet, o Jezu, ja kasket mówię, Boże.
Właśnie.
Kastet.
Tak, trumnę urzucił z tego.
Który Kevin właśnie zainkasował na sobie.
<laughs>
To był motyw
Cios z niego.
No.
zerżnięty z NXT TakeOver Toronto.
Też tam był kastet.
Tak, i wtedy się zakończyło tak, że te Authors of Pain wygrali po użyciu go.
No, nie przepis.
Dobra, lećmy dalej.
Lećmy dalej i następną tutaj walką była walka o pas Cruiserweightów. No i Neville w wersji heela zwyciężył.
Zwyciężył walkę przeciwko Richowi Swainowi. No i mamy nowego mistrza. Ja się tam cieszę, bo mi przypadł do gustu Neville w tej nowej wersji.
I w końcu został doceniony.
Walka też była ok. Więc no więcej Neville'a chciałbym widzieć.
Moim zdaniem to jeszcze nie jest to, na co ich stać. Na następnym pay-per-view zapewne pokażą już do końca to, co potrafią. Jeszcze trochę podkręcą ten feud. Cieszę się tak samo, że Neville zdobył ten pas, bo w końcu coś się z nim dzieje, w końcu jest doceniany. Jego talent, tylko żałuję jednego, że walkę kończy po submissionie i suplexie, i superplexie, a nie po Red Arrow. Tego mi zabrakło.
Tak, to Red Arrow jednak miało taki swój smaczek. I widać, że to jednak cruiserweight, ale
Tak, już. Tak, tak.
nie pasuje do niego taki suplex.
No właśnie, tym bardziej, że Superplex oglądamy nieraz na Raw czy na Smackdown i jakoś po nim nigdy walka się nie kończy, tylko zawsze jest kick-out, a Neville ich wykonuje.
Zawsze to traktowane jest to jako taka po prostu zwykła akcja.
No dokładnie.
Dobra. Mateusz?
Wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że publika jakoś żywiołowo na nich nie reaguje. Mimo że pokazują się z bardzo dobrej strony w ringu, to nie mogą liczyć zbytnio na wsparcie. A co do walk...
Znaczy wiesz, Neville już wcześniej był w rosterze, jeszcze przed cruiserweightami, więc to też nie zależy od, wiesz, tego, czy on jest w tych cruiserweightach.
No.
Bo już wcześniej był w NXT, wcześniej był w głównym rosterze.
Mhm.
Więc powinien zbierać jednak jakąś reakcję.
Tak, ale fajnie, że wreszcie dostał jakiś tytuł w głównym rosterze. A co do poziomu walki, to bardzo, bardzo dobra była. Jestem zadowolony ze zmiany mistrza. W końcu była walka uczeń z mistrzem, no nie?
Dokładnie.
Dobra, następna walka to walka o pas WWE Championship. AJ Styles stracił pas i zobaczyliśmy 16-krotnego mistrza Johna Cena.
W końcu nasza najlepsza walka.
No też nie jestem tutaj uszczęśliwiony jakoś tym bardzo, no bo jednak chciałem, żeby AJ podtrzymał ten pas do WrestleMania. No ale musieli w końcu dać pas Cenie, bo no bo chcieli ustalić ten rekord, nie?
Bo musieli.
No bo ten rekord jednak pobić musiał.
No, no, no.
No ale zobaczymy, bo zastanawiam się, jak teraz się potoczy ten jego reign.
Ja się nie dziwię jak, ale to może powiem podczas Royal Rumble meczu, ale co do samej walki to najlepsza walka tego wieczoru.
Run.
Panowie pokazali naprawdę, że ich każda walka, tutaj widać tą chemię między nimi.
Tak, walka była...
W ogóle warto zauważyć, po raz pierwszy chyba ktoś odkopał po AA z narożnika i po raz pierwszy system wykonał 4 AA, żeby przypiąć kogoś. To jest... A już po trzecim, to czwarte AA było takie na dorzucenie po prostu, dla pewności. Ale no, trzeba przyznać walkę na bardzo wysokim poziomie. Jednak czuję, to była ich ostatnia walka, a Cena na Elimination Chamber straci pas, ale na rzecz kogo to wypowiem się już podczas omawiania main eventu.
Powiem tak, walka była bardzo dobra i tyle <laughs> mogę powiedzieć. No bo była dobra, no.
<laughs>
No była dobra, a ja od siebie dodam, że na początku przysypiało mi się, ale jak panowie zaczęli się rozkręcać, to od razu mi się przestało chcieć spać. I właśnie to AA z narożnika było fajne. Wiele akcji kończących, tylko trochę co jest dziwne, że teraz jest tak, że wykonują akcje kończące i czemu to są akcje kończące, jak się nie kończy pojedynku?
No jak już powinni robić to, jak już ma być wiele tych finisherów, to niech to będzie jakiś main event WM-ki czy coś, a nie, że dwa finishery, czyli akcje kończące główne i ciągle nie ma końca walki, tylko 3 czy 4, żeby przypiąć rywala. Trochę to takie jest bez sensu, trochę odbierają od...
Myślę, że było to robione w celu, żeby pokazać, że AJ Styles, mimo tego, że przegrał, nie jest taki słaby. Że jednak trzeba, żeby go pokonać, trzeba użyć większego arsenału ruchu.
I że tak.
Dokładnie.
Dobra, przechodzimy do main eventu gali RoyalRUmble. I jak już to zawsze jest, był w main evencie RoyalRUmble match.
O.
Zwycięzcą tego meczu był Randy Orton.
Jest.
Nudził mnie ten mecz, szczerze mówiąc.
Ja powiem tak, dopóki był Braun Strowman w ringu, było ciekawie, potem ta ciekawość spadła. I tutaj muszę powiedzieć tak, że ten RoyalRUmble miał zarówno plusy, jak i minusy. Plusami było na pewno wystąpienie Thea Dillingera. Przepraszam, jako numer 10. Piękny moment, kiedy fani już chantują te ten, ten, ten i pojawia się tak, który sobie niesamowity pop. Trochę były śmieszne momenty z tym parasolem.
Fajnie, ale właśnie też fajnie, że Jacka Gallaghera, jak to się tam wymawia.
<laughs> No,
No,
to było fajne.
Tak, fajnie, że też go wprowadzili do tego meczu, że jednak go zobaczyliśmy.
tak, i naprawdę fajnie się pokazał, bo te momenty z parasolem były naprawdę ciekawe. Znaczy jak chciał pofrunąć na tym parasolu podczas skoku z narożnika, ale został zbyt szybko uziemiony, tak powiem.
No.
Kolejnym minusem tej walki było to, że nie zobaczyliśmy powrotu żadnej legendy.
No właśnie, Marka Henry'ego raczej legendą nie można nazwać.
Wiem, że zazwyczaj legendy... No, wiem, że zazwyczaj legendy szybko wypadają, ale jednak dawały smaczek jakiś tej walce.
Jak nie zobaczyliśmy? A przecież James Ellsworth, a z 30 numerem Kurt Angle.
O, legenda, no tak.
A nie, sorry, sorry, to nie to Rumble.
<laughs> Roman Reigns.
<laughs> James Ellsworth to też była bardzo, bardzo fajny moment tej walki. Zwłaszcza kiedy stał tam przed ringiem, bał się wejść na Strowmana i z Ambrose'em jak się nakręcali i nagle wbiega Ellsworth pięknie.
No, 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 Carmella.
W ogóle tego wyrzucenie to tak boleśnie wyglądało. Aj, po prostu.
Ale i tak długo wytrzymał, bo całe 16 sekund, czyli dłużej niż Santino. A były plotki, że ma pobić jego rekord.
No w sumie. Ja się śmiałem, że on wykona springboard, odbije się od Strowmana i wleci z ringu po pół sekundy.
Dobra, kolejnym minusem było to, moim zdaniem, że walka trochę opierała się na tym, że wchodzi duży zawodnik i czyści ring.
No, tak było.
I zawsze na początku ten Strowman stał na tym środku, ktoś wychodził i on zawsze stał na środku ringu i był gotowy już.
No i finishery.
A jeszcze też trzeba zauważyć, że jak co roku została podtrzymana tradycja, czyli wchodzi Randy Orton, 4 RKO i dopiero kontynuujemy walkę.
<laughs>
W ogóle fani zaczęli chyba w pewnym momencie chantować albo Goldberg, albo Boring, bo już naprawdę jak już...
Było Goldberg, wiesz?
Goldberg było.
Tak, ale też chyba było Boring, jak tyle osób już tam było, chyba 11 osób w ringu i nikt nie wylatuje, tylko ciągle się tam obijają w tym starciu. To już wtedy taki nudny moment walki, że miałem ochotę przewinąć, aż wejdzie Goldberg, Lesnar i tak dalej.
W ogóle śmieszne były te takie samochodziki, co wiozły dużych zawodników
No, no, no.
Tak, ja się zastanawiałem, czemu ta kamera się zatrzymuje w pewnym momencie, a zawodnik idzie dalej.
do ringu. Zabawna rzecz.
A dopiero potem zacząłem te zdjęcia.
Ale to było tylko przy niektórych, bo Kalisto akurat biegł.
Tak, tak.
Tak, bo ci tam cruiserzy i tak dalej, ale wyobraź sobie, biegnie taki Braun Strowman do ringu po tym długim stage'u.
No, ale naprawdę długa droga tam była.
On był cały spocony i zmęczony.
Długa była droga jednak.
Właśnie myślałem, że zrobię coś takiego, jak było podczas pierwszego Royal Rumble w tej hali, że ten stage był gdzieś z boku ustawiony i przez to trochę droga była krótsza, kręta, ale krótsza była.
A co powiemy o 30 numerze?
No i chyba...
<laughs>
No przecież...
Jak ja to zobaczyłem, to taki śmiech mnie ogarnął, że numer 30.
A mnie zdenerwowanie.
Ale wiecie co?
Nie śmiech i potem wkurzenie, no.
To było do przewidzenia. Po tym jak Romek...
Bo był zapowiedziany. Też.
No, no to też. I po tym jak Romek przez ingerencję właśnie stracił szansę na zdobycie tytułu.
Tak samo Edge miał.
To już mi tak coś w głowie zaświtało, że pewnie Samoa Joe nie zadebiutuje, tylko debile go wpuszczą dzień później.
A na Royal dadzą Romka, który i tak nic nie pokazał szczególnego. No a plusami to jest Chris Jericho, który ponad godzinę wytrzymał i Sami Zayn, który walczył przez 47 minut.
Plusem może być tak samo bardzo krótkie starcie Goldberga i Lesnara, krótsze niż na Survivor Series.
Tak, to też moim no.
I mamy prawdopodobnego rywala Takera na WrestleMania, czyli Roman Reigns.
Roman, Roman.
Ale moim zdaniem to też było bez sensu, no bo wchodzi Brock, rozwala połowę rosteru, znaczy no tak mówię to tak w przysłowiu, no.
No. No, robi porządek.
Robię porządek na ringu i nagle wchodzi Goldberg i nie ma Brocka.
No.
No dosłownie. Jeszcze,
A potem eliminują Goldberga i...
a co powiecie o jaka czeka przyszłość Randy'ego Ortona? Z kim zawalczy na WMC, waszym zdaniem?
Bray Wyatt. Bo Bray wygra, zgarnie tytuł na Elimination Chamber.
Właśnie mam takie same zdanie dosłownie.
Ale to teraz dajemy Cenie pas na miesiąc?
Bo te... Tak.
<laughs> To troszkę bez sensu.
Wydaje mi się, że to było specjalny, specjalny zabieg, żeby Cena zdobył ten 16-krotny tytuł na Royal Rumble, żeby była to, bo to była historyczna gala, 30.
No nie, sorry, na ten. Na, no, no.
rocznica Royal Rumble, no to niech to się stanie tutaj.
No i zaraz mu zabrać.
Tak, straci teraz na Elimination Chamber, żeby zdobyć w przyszłym roku i stać się 17-krotnym mistrzem, pobić ten rekord Flaira. A nie zdziwię się, jeżeli będzie tak, że na Elimination Chamber Orton pomoże jakimś cudem zdobyć pas Wyattowi, potem Wyatt w rewanżu obroni pas przeciwko Cenie na Smackdown i potem Orton odwróci się od Wyatta i zobaczymy ich walkę na WMC.
No jest taka możliwość. A jeszcze chciałem zaznaczyć, że podoba mi się spot z Kofi Kingstonem.
Na narożniku.
Co chwycił się narożnika, no.
Tak, ja myślałem, że on uderzył tak szczęką, że on tak przypieprzył w ten narożnik.
No. Ale to też było dobre.
A i będzie eliminacja, to on wyskoczył tak po prostu.
A odnośnie Kofiego, no to też mi się nie podobało to, że było tak dużo tag teamów. Znaczy, że no niepotrzebnie tam dałem tag team.
No.
W tym Royal Rumble meczu.
Tak, chociaż wspomniałeś o tych tag teamach i też był śmieszny moment, kiedy Cesaro robił te swingi.
Bo to są po prostu, za przeproszeniem, gówna do wyrzucenia.
No i
Bo wiadomo, że tag team nie wygra Royal Rumble.
Tak. Ale to też było zabawne.
Sheamusowi zrobił.
Tak, ale nie, najzabawniejsze było to, że z Bigiem poszedł botch i Baron Corbin nie wiedział, jak się zachować i Cesaro skiwnął dopiero palcem przez chwilę, żeby Corbin ruszył.
No tak, było takie podejść. Tak.
Tak.
Było takie coś, pamiętam. No i też było tutaj między Cesaro a Sheamusem spinka lekka. Sheamus chciał wyrzucić...
Niby rozłam.
Tak, Sheamus chciał wyrzucić Cesaro i...
No.
Na początku chciał swing zrobić Cesaro, a potem Sheamus chciał go wywalić.
Nie, to było, że Sheamus chciał wyrzucić Cesaro
Tak, tak było.
Ale wcześniej chciał swing zrobić.
i ktoś ich popchał jeszcze. Tak.
Tak.
No to, bo to było już później.
Ktoś ich popchał i obaj polecieli.
No.
No fajnie, że Tye Dillinger wystąpił.
Ale to było akurat dobrze.
A, i miałeś się odnieść, Paweł, na temat Romana. Walki.
No tak, no to jak ja stwierdzam teraz tak, że na Fastlane albo ten Triple Threat będzie, a potem WMK, ewentualnie będzie Reigns kontra Strowman i walkę przegra albo po prostu wygra walkę z Strowmanem, jeżeli to będzie single match, albo przegra walkę w Triple Threat, albo też ze Strowmanem poprzez interwencję Takera, który jak już widzimy, będzie miał motyw do stworzenia rywalizacji na WrestleMania właśnie z Romanem. Oczywiście, jak wiemy, Roman pewnie będzie miał jakąś dużą walkę na tej gali, więc Undertaker, wydaje mi się, będzie odpowiednią postacią. Taker, zakładam, że za rok zakończy karierę. Mam nadzieję tylko, że Roman nie pokona Takera na największej ze scen, bo wtedy to już by go tak fajnie znienawidzili już po tym numerze 30.
Przecież to by było bez sensu. Przecież to by był heel roku.
To już po tym numerze 30.
Heel turn, heel turn w drodze.
Jakbym już tam, szczerze, jak już miałby być heel turn Romana, to powinien go zrobić już dawno. A oni albo, nie wiem, czy oni tak zwlekają, czy chcą zrobić.
Nie widzą tego, że ludzie na niego buczą.
Oni z niego chyba chcą zrobić nowego Cena i po prostu, jeżeli Cena ma mieszane reakcje, to teraz to Romana, tylko że Roman, zauważcie, tak, ale zauważcie, że Roman jeszcze 3 lata temu, jak został wywalony z Royal Rumble meczu, to fani byli oburzeni, byli wkurzeni, chcieli zabić po prostu Vince'a, a
Przecież nie... Ale to jest niemożliwe przecież. Tak.
No.
potem już było tyle Romana.
No bo to był Batista kontra Roman na końcu.
Tak, ale to był, ale tak, ale też o to chodzi, że fani naprawdę go wtedy kupowali, bo na Survivor Series tak samo był Roman bardzo dostał duży pop.
I Batista był pewnym zwycięzcą.
I on był tak naprawdę postacią wyróżniającą się z Shield. Tylko że potem już chcieli tak upchać Romana na siłę, że po prostu fanom się to przejadło i to był wielki błąd ze strony WWE. Jeżeli go już chcieli promować, to powinni trochę w inny sposób, a nie wpychać go wszędzie, gdzie się da.
A ja dodam od siebie taką ciekawostkę, że podczas Royal Rumble kontuzji nabawił się Chris Jericho, Undertaker i Charles Robinson, sędzia. Ale to takie drobne urazy.
<laughs> Sędzia.
No sędzia.
Oj Boże.
Tak, widziałem te zdjęcie, on ma tam protezę na nodze czy coś.
No, no, no. Z kostką, tak. <laughs>
Nie, to jak dostać kontuzji będąc sędzią.
Za mocno skoczył do pinfallu.
Dobra.
No.
To chyba na tyle. My możemy...
I tak długo wyszło.
No i jak oceniacie tak mniej więcej tą galę całą?
Ja oceniam tak. Powiem tak, nie była najgorsza, nie była najlepsza. A jeszcze plus, że zwycięzcy Rumble Match w ogóle nie przewidziałem. To też jest plus dla nich.
Jak mogłeś? W Ortona nie wierzysz?
Ja obstawiałem Balora, Takera albo kogoś innego.
Też nie przewidziałem. Nie w ogóle nie...
Do myśli sobie tego nie, do głowy nie nosiłem tego, że może wygrać Randy.
No przyszło do głowy. No właśnie. Właśnie, jest tyle gwiazd, że po prostu Randy'ego nawet nie stawiałem w tej roli. W ogóle jak wszedł Harper, zaczął czyścić ring, to mówię, jak nic wyeliminuje Wyatta albo Ortona. A tymczasem, no.
To nic.
No właśnie.
Ja też uważam, że mogła być lepsza ta gala. Była okej, ale mogłaby być lepsza.
Ja powiem tak, że
Royal Rumble match na pewno mógłby być lepszy.
do momentu Royal Rumble meczu to gala była tak, no bardzo dobra, ale już po Royal Rumble meczu moja opinia się zmieniła. I tak, taka dobra.
Dobra. No to dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
To zobaczcie.
Cześć.